Przedstawię Wam mały paradoks naszego systemu edukacyjnego. Doskonale zdajecie sobie z tego sprawę, że nauka jest stresująca, co niektórzy nawet jej się boją. Pocieszę Was z jednej strony, gdyż jeżeli się boicie i stresujecie, nie macie szans się nauczyć. I to jest właśnie ten paradoks naszego systemu edukacyjnego. Wyobraźcie sobie, że pani z matematyki mówi: ja cię obleję, człowieku, obleję ciebie, będziesz oblany, nie zdasz do następnej klasy. <laughs> Paradoksem tej sytuacji jest to, że po prostu fizycznie w tym momencie, jeżeli się boisz, nie jesteś w stanie się uczyć. Ludzki organizm funkcjonuje w tym wypadku w dwóch trybach. Albo w trybie strachu. I jeżeli pojawia się strach, to następstwem tego strachu jest obrona lub atak, lub ucieczka. I kiedy występuje ten stan strachu, nie jesteś w stanie fizycznie nawet przyswoić wiedzy. Wiedza jest łatwo przyswajalna wtedy, kiedy jesteś w stanie wzrostu, rozwoju, czyli musi to wykluczać jakikolwiek strach. Nasz system bardzo pięknie aplikuje, edukacyjny oczywiście, pięknie aplikuje strach w swoich uczniach i automatycznie wystawia im jedynki i oblewa ich przy zdaniu do następnej klasy. Głupota totalna. I teraz trzeba by było zadać sobie pytanie, słuchajcie. Szkoła jest po to, żeby uczyć. Jeżeli nauczyciel wystawia ci pałę, oblewa cię, nie zdajesz do następnej klasy. Gdzie jest problem? Bo mi się zdaje, że jeżeli ja jako szkoleniowiec nie potrafiłbym kogoś nauczyć, czy to tam czegoś z marketingu, z mediów społecznościowych, z rozwoju osobistego, no to to jest moja wina. To ja nie potrafię nauczyć. Ja nie zachowuję się tak, że potem wystawiam jedynkę e, uczestnikowi mojego szkolenia tylko i wyłącznie dlatego, że nie potrafiłem go nauczyć. To tak jakby ta jedynka, ta pała, którą dostajecie, to nie jest wasza pała, tylko to jest pała systemu, dla systemu edukacyjnego, dla pani nauczycielki, bo to ona nie potrafiła was nauczyć, a potem, kiedy zrobiła kartkówkę, klasówkę, kiedy oblała was, nie puściła do następnej klasy, wystawiała wam ocenę za to, za to, jak sama was uczyła. Rozumiecie ten paradoks? Mam nadzieję, że tak.